Cześć!
Siemanko.
Witamy Was w trochę odmiennej formie materiału niż do tej pory widzieliście u nas na kanale. Postanowiliśmy, że zrobimy dla Was y, taką miniserię, w której opowiemy po prostu na temat sprzętów, które używamy podczas y, naszych badań. No bo często dostajemy od Was pytania, na jakiej zasadzie one działają.
Tak, no nieraz się zdarzyło właśnie, że ktoś czy to na żywo, czy w komentarzach zapytał, jak działa to, czy tamto, więc em, na pierwszy ogień mamy dzisiaj Fluxa, który wydawałoby się jest możliwie najprostszym na świecie urządzeniem, bo ma tylko jedno pokrętło, to jest mniej niż w kuchence gazowej, nie?
<laughs> No.
A jednak ma swój smaczek, o którym często się zapomina, myśmy też na to się łapali na początku, a mianowicie chodzi o jego czujnik temperatury i to, jak informuje użytkownika o zmianach w temperaturze otoczenia.
Mhm.
Ale po kolei, jak on działa? Generalnie, jak już wspomniałem, ma jedno pokrętło, w którym ustawiamy jego zasięg działania. Ma cztery strefy, jak widać, zieloną, żółtą, czerwoną i fioletową, czy tam różową. I każda z tych stref odpowiada za um, inny zakres działania Fluxa.
Tak, według producenta zielona strefa to jest do trzydziestu centymetrów, żółta jest do sześćdziesięciu, czerwona jest tak do metra dwadzieścia, a ta różowa, fioletowa trochę ponad dwa metry.
No tak, producent to podaje w stopach, więc my też to no, siłą rzeczy troszeczkę e, zaokrąglam, za, zaokrąglamy.
Tak.
Co ważne, flux musi stać na stabilnym podłożu, czyli tak teraz jak go trzymamy w ręce i byśmy chcieli tutaj coś pokazać, to mógłby troszeczkę świrować.
Mhm. Mhm.
No ale co najważniejsze we Fluxie, po bokach jego obudowy y, są dwa sensory laserowe, y, które emitują laser.
Podczerwony.
Laser podczerwony, zgadza się. I co ważne, co też podaje producent, yy, zaleca się, żeby używać Fluxa wewnątrz, w pomieszczeniach, dlatego że ten laser, strumień lasera musi się od czegoś odbić, żeby te odczyty były w stu procentach wiarygodne.
Mhm.
Jeżeli jest skierowany na jakąś, nie wiem, pustą przestrzeń, w pole, do nieba i tak dalej, no to on wciąż będzie działał, tylko jest, istnieje jakieś prawdopodobieństwo, że te odczyty będą zniekształcone. A jak to jest w przypadku badań paranormalnych, jeżeli my przynajmniej tak uznajemy, jeżeli jest chociażby jeden procent szansy na to, że zjawisko da się w jakiś logiczny sposób wytłumaczyć, chociażby niezgodnym zaleceniami producenta używaniem urządzeń, no to trzeba ten jeden procent wziąć pod uwagę bardziej niż pozostałe dziewięćdziesiąt dziewięć procent, nie?
Mhm.
No bo dopóki się to da wyjaśnić, no to sorry very, no ale da się wyjaśnić, nie?
No tak, i właśnie jakby z tego powodu możemy się zastanowić nad naszymi odczytami z bromierzyka.
What?
Co jest?
Tam nie dość, że Flux stał na piasku, to no, było to na zewnątrz, nie? I dlatego dla nas było to dziwne, bo nie wiedzieliśmy jeszcze o tym wtedy, ym, o tym, że on nie może po prostu być na zewnątrz, nie?
Tak, no nie, nie doczytaliśmy po prostu instrukcji obsługi, nie?
I no tak.
No bi, bi, bijemy się w pierś za to, ale e, no cały czas się też się tego uczymy i uczymy się, na co zwracać uwagę, dlatego też robimy ten film, żeby, e, no żeby jak najmniej osób powielało też nasze błędy, nie?
I...
Po prostu.
Mhm.
E, co do Bromierzyka, tam, e, no właśnie, tak jak wspomniałeś, bo tam było po pierwsze piaszczyste podłoże, po drugie e, ten flux stał na zewnątrz, mm, a piaszczyste podłoże, no może być, a nie musi być stabilne, nie?
Tak. Mhm.
No, ale generalnie nie wiem, czy moje kolano będzie wystarczająco stabilnym podłożem.
No, może być ciężko. <laughs>
Może być słabo. Uruchamiamy, on przez dziesięć sekund się, powiedzmy, kalibruje, przygotowuje do działania. Biały sygnał oznacza, że jest gotowy do działania, no ale ponieważ stoi na niestabilnym podłożu, no to będzie się przygotowywał więcej niż raz. I niebieskie diody znaczą, że jest w trybie no, odczytywania różnych sygnałów. I teraz, jeżeli przetniemy strumień laserowy, no to pojawia się sygnał z jednej czy z drugiej strony. Im bliżej, te, im bliżej jakby samego urządzenia ten, e, to przecięcie będzie miało miejsce, tym ten dźwięk będzie miał wyższy ton. No i teraz jak zmienimy sobie, wejdziemy w inną strefę dalszą, no to oczywiście e, flux będzie łapał z większej odległości. No, teraz łapie gdzieś tam.
No on teraz będzie zachowywał się dziwnie, nie?
No właśnie to jest to, o czym mówimy, to, to nie do końca. Z tej strony, jak widzicie, łapie gdzieś tam szafkę czy ścianę, a tutaj no Filip musiał dość blisko dać tą rękę, żeby flux zareagował, więc to też dowodzi tego, że on naprawdę musi mieć stabilne podłoże po prostu, nie może stać na piasku czy kolanie, nie? Z uwagi na to właśnie, że to są takie sygnały jakby albo z jednej, albo z drugiej strony, no to tutaj zaleca się, żeby prowadząc badanie paranormalne, żeby e, zadawać pytania, które mogą się zakończyć taką zero-jedynkową odpowiedzią, nie? Typu tak, nie,
Kobieta, mężczyzna.
dokładnie, no albo zimno, ciepło i tak dalej, nie?
Mhm.
E, jakby nie ma tutaj za bardzo sensu zadawanie otwartych pytań.
Właśnie pytania otwarte, no Ja, jak się czujesz, no to teoretycznie też mogą być.
Jak się czujesz? No.
Jak się czujesz, no zielone możemy się umówić, że dobrze, czerwone, że źle, ale to jednak trzeba wytłumaczyć i lepiej jednak zadawać te pytania takie proste, nie?
Tak, żeby, żeby te badania były takie bardziej wiarygodne i w możliwie najmniejszym stopniu podatne na jakieś błędy pomiarowe, no to najlepiej jednak się tutaj ograniczać do tych możliwie najprostszych właśnie pytań, takich, no jak mówię, zero-jedynkowych.
Mhm. Tak.
No i to, co jakby to, o czym się często zapomina przy fluxie, on też ma w sobie wbudowany czujnik temperatury.
Mhm.
Teraz jak to działa? Jeżeli w krótkim czasie zmieni się temperatura w otoczeniu fluxa, no to on to zasygnalizuje zielonym lub czerwonym sygnałem. Zielonym na spadek temperatury i czerwonym na wzrost temperatury, taki nagły. Przy czym ten sygnał będzie się różnił od zwykłego tym, że będzie po prostu długi.
Tak. To nie będzie takie pi, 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 tylko takie po prostu jedno dłuższe pip i tyle, nie?
Po prostu.
Temperatura skoczyła.
Tak? To jest przy przejściu, więc pewnie przeciąg robi robotę. I to też jest jakiś rodzaj informacji oczywiście. Też my praktykujemy coś takiego, że jeżeli flux nam pokaże zmianę temperatury, to przeważnie to jest moment, w którym odpalamy termowizję, żeby zobaczyć, czy faktycznie mają miejsce jakieś anomalia y, związane z temperaturą. Ale to nie jest te, ta sama informacja, że ktoś obok tego stanął w taki bezpośredni sposób.
Tak.
Jakby teoretycznie to też może być rodzaj manifestacji, ale my jakby jesteśmy w stanie, nawet ostatnio nam to wyszło ze stuprocentową precyzją, jesteśmy w stanie przewidzieć, gdzie on będzie takie sygnały długie pokazywał, bo jak go położymy w przeciągu, na przykład gdzieś między jednym a drugim oknem, jak to nieraz w tych opuszczonych budynkach bywa, nie trudno o taką lokalizację, położymy go gdzieś tam przy, przy schodach, rozejrzeliśmy się, nie, aha, tutaj mamy okno, tu mamy schody, tamten, no to on zaraz zareaguje na pewno na, yy, na długi zielony sygnał, będzie nagły spadek temperatury, nie musieliśmy długo czekać, parę sekund czy tam pół minuty i jest.
Mhm. I, to, i tak było, nie?
Yy, I tak było. Nagły spadek temperatury.
Mhm.
Ale jesteśmy tutaj w sumie między jednym a drugim oknem. To się może tu wydarzyć.
To jest możliwe, no.
Jakby też warto mieć tego świadomość, bo yy, pewnie gdyby o, o tym nie wiedzieć, gdyby nie... Inaczej.
Nie wiedzieć o tej funkcji jakby po prostu tego urządzenia, to można źle zinterpretować powiedzmy jakby odczyt, nie?
No ten odczyt, nie? I wtedy, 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 wtedy ktoś mógłby powiedzieć, że aha, no to tutaj ktoś stanął, jesteś tutaj, tak?
No.
Dobrze się czujesz, zielony tak. Widzisz mnie, zielony tak, nie? A to nie do końca jest to samo, nie? To...
No nie, bo po prostu wieje wiatr, nie?
No dokładnie, no.
<laughs>
Jakby to jest troszeczkę bardziej naturalne zjawisko, więc też no, warto na to zwracać uwagę i wykorzystywać te informacje jako dodatkową informację. To jest dobre, bo to jest jakby, no to małe urządzenie pokazuje nam więcej niż by się wydawało, ale no też Po prostu no jak już czegoś używamy, no to chcemy wiedzieć, jaki rodzaj informacji nam pokazuje, dostarcza, nie?
Tak, tak, dokładnie. No, ciekawe urządzenie, naprawdę.
No ktoś miał pomysł, nie? Jakby, żeby...
Ktoś miał pomysł. Niby takie małe piramidka, a tyle różnych zastosowań.
Także nic tylko się cieszyć, używać świadomie i niech daje jak najwięcej odpowiedzi.
W ramach ciekawostki możemy Wam też y, pokazać, jak urządzenie, y, ogólnie laser i tak dalej, działa, kiedy wpłynie na niego właśnie coś takiego mm, z małymi cząsteczkami, typu właśnie dym, para wodna czy jakiś pył.
No i totalnie świruje, nie? I tutaj mi się przypomina właśnie bromierzyk, gdzie u nas flux stał na piaszczystym podłożu, gdzie przypuszczalnie mógł występować po prostu yy, no jakiś pył, nie?
Mhm.
No jak to, jak to na, yy, na piaszczystym podłożu.
Tak.
Także no myśmy te, wtedy tego nie ogarnęli, że, że to może... Jakby tam i tak się działy dziwne rzeczy, ja i tak uważam, że tam e, w połączeniu z innymi odczytami e, to, to jest akurat miejsce, które daje mocno nam do zastanowienia, ale przynajmniej te kwestie mamy częściowo wyjaśnioną, nie?
Mhm. Tak, dokładnie.
Także no kole, kolejna rzecz, która po prostu, o której warto pamiętać, nie? Dobra, no to tyle chyba jeśli chodzi o Fluxa, no jakby nie ma co tutaj się na pół godziny rozgadywać na ten temat, bo myślę, że mniej więcej temat wyczerpaliśmy.
Tak, zapraszamy Was w sekcję komentarzy, jak macie jakieś pytania, na przykład na temat Fluxa, czegoś nie wyjaśniliśmy, albo może macie jakieś pomysły, o czym jeszcze chcielibyście zobaczyć film. To też zapraszamy, postaramy się nagrać dla Was coś takiego.
Dokładnie. Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak, także dajcie też znać, czy taki format Wam odpowiada, czy jednak wolicie nas oglądać w jakichś zrujnowanych, y, opuszczonych y, budynkach i tym podobnych.
A nie na kanapie.
Y, a nie na wygodnej kanapie, być może zbyt wygodnej.
<laughs>
Y, no ale czasem też, wiadomo, wychodzimy z urbexu i wracamy do domu, nie? Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.
Podążajcie z nami.
Szlakiem.
Tajemnic.